Niedziela rano. Dzisiaj wam zrobimy mały poradnik, jak się ubierać na kwarantannie. Tygodniowe dresiki. Proszę bardzo. Bardzo wygodne. Przez ten tydzień już tak się rozciągnęły, że nie w ogóle mogę w nich kucać bez problemu. Karol tutaj już sobie... Taki plus takich dresików jest taki, że można robić sobie krótkie spodnie z nich. Proszę bardzo, tutaj przykład. Może majtek bokserków z nich nie zrobicie, ale... <laughs> Ale ten... Tutaj Karol też prezentuje swoją bluzę, też noszoną od tygodnia.
Trochę brudno.
Trochę brudna, ale to nie przejmujcie się tym. Ja też od tygodnia noszę bluzę tą samą, ale to wiecie. Skarpetki, nie, skarpetki akurat zmieniam, 3 dni temu zmieniałem. I komputer, nie zmieniam go już od kilku miesięcy. Karol mnie prosił, żebym mu zrobił kawkę. Także mu zrobimy kawkę. <laughs> Dodajmy mu wódeczki. Zobaczymy, czy będzie mu smakowało. Patrzcie. Tak przygotowaną kawkę zaniesiemy mu. A jeszcze wymieszamy, żeby nie było, żeby nie było na górze czuć wódeczki. Uzależniłem Karola od gamingu. Patrzcie. Patrzcie na niego. Karol powiedział, że już kończy z kolarstwem. Robię miksturę prawdziwego koksa. Ciasteczkowe.
No i czemu to włączyłeś? To jest cały film.
Już wiem, co dzisiaj będę robił. Ej, słuchajcie, Karol właśnie mi powiedział, że jak chcę, to nie muszę trenować i że nikt mi nie każe. <laughs> Wierzycie w to? Ale zajebiście.
Co robisz, kurwa?
Patrzcie, ile pucharów. Jak zostaniecie mistrzami świata, też tyle będziecie mieli. A nie, sorki. Trzecie miejsce na Mistrzostwach Polski to nie.
No.
Siema. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić stójkę przez godzinę bez trzymanki. Baba za kółkiem i od razu tir zakopała, no. Klasyk.
Kurna, chłopie, czemu ty tam za mną się kryłeś? Co za baran.
A tu Karol jest agresywny w stosunku do graczy WOT Polska i nie tylko Polska. Patrzcie, jak mu żyła na ręce wyszła od zdenerwowania.
Ej, teraz mówi, to mówią podstawy numer.